Rafał Król, Expeditions kropka p l. Dzisiaj o niezwykłych kapciach turystycznych, biwakowych Helly Hansen Cabin Loafer. Proszę Państwa, marzyłem o czymś takim, żeby było na rynku, żebym nie musiał zabierać domowych kapci gdzieś do chodzenia po górach, żeby mieć w schronisku swoje, albo jak znajomi mnie zabierają na jakąś wędrówkę kilkudniową i, i śpię w, w ich przyczepie kempingowej. Marzyłem o czymś takim, co będzie lekkie, ciepłe, w czym będzie można wyjść na mokry śnieg, co nie będzie się bało wody i w czym się nie, nie wywrócę. I takie coś zrobił Helly Hansen. Nazywa się to Helly Hansen Cabin Loafer, co oznacza, że jest to w wolnym tłumaczeniu takie kapcie do kapcie schroniskowe, po prostu. Jest to proste, genialne, lekkie, ciepłe i nie boi się wody. Jest to zrobione trochę jak taki domowy kapeć, który sobie odciągamy, po prostu tutaj trzymamy jedną rękę, drugą, wkładamy stopę i już, i ok, i jest ciepło. Jest to ocieplone Primaloftem trzysta. W środku jest wkładka, której nie można wyjąć, ona jest na stałe, natomiast całość jest tutaj zrobiona, nie wiem czy to widać, mam nadzieję, że tak, jest to wyłożone takim mikrofuterkiem misiem, ale zwróćcie uwagę, że na odcinku pięty jest tego trochę więcej. Dlaczego? Dlatego, że no, tu będziemy obcierać stopą, jak piętą, jak, jak wkładamy stopę i fajnie, że oni to zrobili. Podeszwa. Podeszwa Helly Hansenowa, autorska, ale tutaj na pewno nie wyjedziemy na błocie, nie wyjedziemy na śniegu. Ona jest bardzo cienka, ale bardzo dobrze spełnia swoje zadanie. Co ciekawe, jest tutaj taki rant, który jest w, oko, w kolorze samego kapcia, ale on jest zrobiony z plastikowej, takiej poliuretanowej taśmy i on jest w zupełności wodoodporny, czyli jak dotąd wejdziemy w błoto czy w śnieg, mamy, mamy pełną ochronę. Kapeć jest szeroki. Ktoś, kto ma haluksy lub szeroką stopę, też będzie miał w nim wygodnie. Ocieplina jest również z przodu, czyli tutaj, gdzie, gdzie, gdzie potrzebujemy mieć ciepło, żeby, żeby palce miały ciepło. Co jest niesamowite, w rozmiarze czterdzieści cztery, czyli wkładka dwieście osiemdziesiąt milimetrów, u Helly Hansena to waży dwieście pięć gramów, czyli czterysta dziesięć gramów waży para. Y, możemy je sobie do transportu złożyć tak, żeby zajmowały jak, na, jak najmniej miejsca. Można je w zasadzie złożyć na płasko i położyć gdzieś na dno plecaka. Niesamowita, niesamowita sprawa. Myślę, że będzie to fajne nie tylko jako kapcie do schroniska, ale na przykład dla jakiegoś zmarzlaka do domu, albo jeżeli ktoś pracuje w biurze czy w jakimś magazynie, gdzie, gdzie podłogi nie są ogrzewane, to to nada się znakomicie. Zrobiłem też taką próbę, więc proszę Państwa, to się da prać. Na trzydzieści stopni cykl prania syntetycznego, wolne wirowanie nie więcej niż sześćset obrotów na minutę i tyle. Helly Hansen Cabin Loafer. Własne kapcie do schroniska, które możemy nosić w plecaku, bo są lekkie, zajmują mało miejsca i na pewno pozwolą nam mieć ciepło w stopy. Serdecznie Wam polecam. Rafał Król, expeditions kropka p l.